Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Lotto Ekspertyzy, który zostanie poświęcony grze, która jest bardzo podobna do Multi Multi i w której można wygrywać praktycznie co chwilę. Mowa tu o Keno. Keno jest grą, która różni się częstotliwością od pozostałych, albowiem tutaj możemy wygrywać co cztery minuty, a losowania są przeprowadzane codziennie od godziny szóstej trzydzieści cztery do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt cztery, czyli na jeden dzień przypada dwieście sześćdziesiąt jeden losowań. Keno jest losowane poza studiem Lotto, gdyż można je obejrzeć w kolekturach lub na stronie w w w kropka lotto kropka p l. Zasady tej gry są niemalże takie same jak w Multi Multi, czyli udajemy się do kolektury, bierzemy kupon do ręki i zaznaczamy, ile chcemy skreślić liczb, następnie skreślamy swoje liczby i ustalamy, jaka ma być stawka. Różnica pomiędzy tymi grami jest taka, że w Keno skreślamy od jednej do dziesięciu liczb spośród siedemdziesięciu, a nie osiemdziesięciu i liczby, które skreślimy, biorą udział w najbliższym losowaniu tej gry. Natomiast w samym losowaniu losowanych jest dwadzieścia spośród siedemdziesięciu liczb. W Keno możemy zagrać także z mnożnikiem, który jest losowany przed danym losowaniem i ten mnożnik może wynieść razy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i dziesięć. I jeśli zagramy z taką opcją, mamy szansę wygrać o wiele więcej. Oprócz skreślenia liczb na kuponie możemy zagrać także metodą chybił trafił, w której to Lottomat wybiera za nas liczby. Cena za jeden zakład wynosi dwa złote, czyli tak tyle samo co w kaskadzie, a za trafienie dziesięciu z dziesięciu liczb możemy wygrać dwieście tysięcy złotych. A jeśli zwiększymy stawkę dziesięciokrotnie, mamy szansę na wygranie dwóch milionów złotych, a jeśli zaznaczymy dziesięć liczb, dziesięciokrotną stawkę i zagramy z mnożnikiem, który wyniesie razy dziesięć, mamy szansę na wygranie dwudziestu milionów złotych. W przypadku gry z mnożnikiem cena za jeden zakład wzrasta do czterech złotych, ale tak samo jak w Multi Multi cena jest wyższa, im większa będzie stawka. Pierwsze w historii losowanie Keno odbyło się dwudziestego szóstego maja dwa tysiące ósmego roku, w którym padły następujące liczby: jeden, pięć, sześć, siedem, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt sześć. Wtedy losowania Keno odbywały się codziennie co pięć minut, natomiast częstotliwość losowań co cztery minuty została wprowadzona w dwa tysiące szesnastym roku. Natomiast pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku wygrane poszczególnych stopni zostały podwyższone.
A tutaj mamy logotyp Keno, który jest używany praktycznie od samego początku. Mianowicie jest to stylistyczny napis Keno objęty białym i czarnym obrysem. Litery K i N są w kolorze pomarańczowym, a litery E i O są w kolorze żółtym i również pod literą N widnieje pomarańczowa kulka. I teraz ile możemy wygrać, jeśli obstawiamy daną ilość liczb przy pojedynczej stawce? I teraz tak, przy wytypowaniu dziesięciu liczb i trafieniu wszystkich wygrywamy dwieście tysięcy złotych. Trafiając dziewięć liczb wygrywamy trzy tysiące złotych, przy ośmiu liczbach wygrywamy dwieście pięćdziesiąt złotych, przy siedmiu wygrywamy trzydzieści dwa złote, przy sześciu sześć złotych, a przy pięciu otrzymujemy zwrot kosztów, czyli dwa złote. Za trafienie czterech, trzech i dwóch liczb nie dostajemy nic, natomiast jeśli trafimy jedną liczbę, to również wygrywamy dwa złote, a jeśli nie trafimy nic, wygrywamy sześć złotych. I przez to można wywnioskować, że Keno to praktycznie jedyna gra z rodziny gier, gier Lotto, w której może nawet jeśli nic nie trafimy, wygrywamy. Przy wytypowaniu dziewięciu liczb, jeśli trafimy wszystko, wygrywamy pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przy trafieniu ośmiu liczb wygrywamy siedemset pięćdziesiąt złotych, przy siedmiu liczbach wygrywamy sto złotych, przy sześciu wygrywamy dziesięć złotych, przy pięciu wygrywamy cztery złote, a za trafienie czterech liczb dostajemy zwrot kosztów. Za trzy, dwie i jedną liczbę nie dostajemy nic, a za brak jakichkolwiek trafień dostajemy zwrot kosztów. Jeśli wytypujemy osiem liczb, to za trafienie ośmiu liczb wygrywamy dziesięć tysięcy złotych, za siedem liczb otrzymujemy trzysta złotych, za sześć liczb otrzymujemy czterdzieści cztery złote, za pięć liczb otrzym-, otrzymujemy osiem złotych, a za cztery liczby otrzymujemy zwrot kosztów. Od jednej do trzech trafionych liczb nie dostajemy nic, a za nietrafienie niczego otrzymujemy zwrot kosztów. Jeśli wytypujemy siedem liczb, to za trafienie całości wygrywamy tysiąc pięćset złotych. Za sześć liczb wygrywamy sześćdziesiąt sześć złotych, za pięć liczb wygrywamy osiem złotych, za cztery liczby wygrywamy cztery złote, a za trzy liczby wygrywamy dwa złote. Za jedną i dwie liczby nie dostajemy nic, nawet jeśli nie trafimy niczego. Jeśli wytypujemy sześć liczb, to za, to za całość otrzymujemy pięćset złotych, za pięć liczb otrzymujemy pięćdziesiąt cztery złote, za cztery liczby sześć złotych, a za trzy liczby zwrot kosztów. Przy wytypowaniu pięciu liczb za pięć, za pięć liczb dostajemy dwieście pięćdziesiąt złotych, za cztery dostajemy osiemnaście złotych, a za trzy liczby dostajemy cztery złote. Jeśli wytypujemy cztery liczby, to za całość otrzymujemy sześćdziesiąt złotych, a za trzy liczby otrzymujemy cztery złote. A za dwie liczby otrzymujemy dwa złote. Przy wytypowaniu trzech liczb za trzy liczby otrzymujemy osiemnaście złotych, a za dwie liczby cztery złote. Jeśli wytypujemy dwie liczby, to przy trafieniu wygrywamy czternaście złotych. Jeśli wytypujemy tylko jedną liczbę, to jeśli ta liczba znajdzie się wśród wylosowanych, wygrywamy trzy złote.
A tak obecnie wygląda kupon Keno. Na samej górze mamy logotyp Keno umieszczony na pomarańczowym prostokącie z gładkimi rogami. Poniżej mamy wybór ilości liczb do skreślenia, a pod nim mamy cztery zakłady możliwe do zakreślenia. I w prawym dolnym rogu każdego zakładu mamy pole z napisem anuluj, które możemy zakreślić w przypadku pomyłki. Pod zakładami mamy wybór stawki i tutaj możemy wybrać maksymalnie dziesięciokrotną stawkę. Pod stawką znajduje się możliwość gry na więcej losowań i w Keno możemy zagrać tymi samymi liczbami na maksymalnie pięćdziesiąt losowań. Obok mamy przykład wysłanego już kuponu Keno, to jest akurat los na chybił trafił. I mamy na samej górze czarno-białą wersję logotypu tej gry i pod nim jest data i godzina wysłania, ile wynosi stawka i na ile losowań gramy. Pod tymi informacjami mamy zakłady z naszymi liczbami i jeśli skreślimy mniej niż dziesięć liczb, to w pustych polach zostaną wydrukowane dwie kreski. Poniżej są aktualności ze świata gier Lotto, a pod tymi aktualnościami mamy kwotę za cały los. Pod, pod kwotą mamy podane, na które losowania biorą udział nasze liczby, numer kolektury i tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o Keno, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.